Hej, hej! Z tej strony NoMiCat, a ja witam Was w kolejnym odcinku z Skytecha. E, oczywiście witam Was tym razem na spawnie, jak widać, bo nie jesteśmy na mojej wyspie, a mianowicie dlatego, że chciałam Wam coś pokazać, e, bo zapomniałam, że jest nasz Franek od dziennych nagród. I e, jak klikniemy sobie we Franka, to możemy odebrać naszą pierwszą nagrodę za nasz pierwszy dzień. E, musisz być aktywny na serwerze przez, aha, jeszcze osiem minut e, i pięćdziesiąt dziewięć sekund. No czyli jednak jeszcze nie możemy odebrać tej nagrody, choć piszę, że możesz odebrać nagrodę. Może to chodzi o to, że muszę jakby po dziesięciu minutach, wtedy będę mogła odebrać naszą nagrodę. Ja oczywiście walczyłam, bo miałam problem z wywalaniem z serwera, ale okazało się, że administracja Skytecha pomogła mi, e, właśnie w tej sytuacji i już mnie nie powinno wywalać, za co im bardzo dziękuję. Przy okazji mieliśmy informację jakąś na czacie. E, przypominamy, że dziś o siedemnastej odbędzie się event parkour. Teleport do-, dostępny jest u N P C na spawnie w prawym budynku. Teleport będzie otwarty już o szesnastej pięćdziesiąt pięć. E, wiecie co, ja sobie w sumie, e, na to skoczę i zobaczę, co tam można by było osiągnąć, e, ale nie będę tego nagrywać ze względu na to, że po prostu, mm, no wiecie, to jest, e, to jest taki, no tam będzie dużo ludzi, ja też w parkourze najlepsza nie jestem, a nie na tym chcemy się skupić, bo przecież jesteśmy tu po to, żeby rozgrywać tą paczkę i robić questyki, a nie po to, żeby przechodzić parkury, no nie ukrywajmy. Ja tam, e, mam swoje kryształy i przy okazji już tutaj wyprodukowałam nasze wszystkie kryształy, które nam są potrzebne do questika, który nam się zresztą już zaliczył, e, jak widzicie tutaj. Wszystko jest idealnie. No i teraz potrzebujemy zrobić bookshelf, y, bookshelfa. E, oczywiście to prosta czynność, mamy kartki, e, nie mamy naszych, em, jak to się nazywa? Nie mamy naszych patternów, e, z których, mm, jakby będziemy też, e, się posiłkować do robienia naszego właśnie bookshelfa. I nie mamy chyba, właśnie tutaj nie mamy nitek, więc potrzebujemy trzy niteczki. Jak widzicie, na serwerze również jest Kenar. E, no i zresztą on też w jakiejś tam mierze mi pomaga, e, cały czas. Ja bardzo się cieszę, że administracja jednak jest, pomaga i nie olewa osoby, które, e, które potrzebują pomocy. Jak widzicie, stworzyłam bookshelfa, więc zaraz, y, questik powinien nam się zaliczyć. Ja przy okazji tutaj pobiegnę dać tutaj te dwa patterny ze względu na to, że no ja ich już nie potrzebuję. E, więc niech one się tam, e, Niech one się tam będą, tam będą bardziej przydatne niż mi aktualnie. Mamy bookshelfa i mamy nasz e, Salis Mandus, e, który również potrzebowaliśmy do questa, no ale go zrobiliśmy wcześniej. I teraz klikamy bookshelfa, klikamy Salis Mandus i jak widzicie, posypała się magia i mamy naszą książkę od Thaumcrafta, czyli nasz Tauno, Taun, Tau, Taumonomikon. O, tak właśnie, sorcie za przejęzyczenia, ale jednak trudne to było. No ale mamy naszą książeczkę, ja ją przełożę sobie na górę. Przy okazji zrobię mm, tutaj e, rzeczy potrzebne nam do botanii, czyli nasz mana pool i nasz e, tutaj mana spreader. Tylko potrzebujemy golda, golda mamy, living rody też mamy, więc nie ma żadnego e, problemu. Czekajcie, golda, golda. Golda mamy tutaj. No i jeszcze jedno, e, nasz, jeszcze jeden nasz płatek będzie nam potrzebny do tego. Mamy brązowy płatek akurat w tym przypadku i robimy nasz mana spreader. Mamy mana spreader, więc zaliczyło nam trochę questików. Znaczy zaliczyło, jakby zaliczyło nam em, pół questika, ze względu na to, że czekajcie, mana spreader to będzie botania. E, mamy tutaj mana genera- generation i tutaj zaliczyło nam mana pool, zaraz nam zaliczy mana spreader, a potem będziemy musieli zrobić Endoflame. Jak widzicie, zaliczyło nam. Mamy te rzeczy do y, botanii, ale to nie tym chciałam się jeszcze aktualnie zajmować, bo chciałam się zająć naszą dalszą częścią Thaumcrafta i oczywiście do tego będziemy potrzebować crafting, który oczywiście mamy, y, nic trudnego. Będziemy potrzebować trzy, trzech rodzajów kryształków. Ja sobie wezmę zielony, żółty i czarny. Y, nasz redstone, flint i nasza miseczka. Bo oczywiście będziemy musieli zrobić kolejny ten Salius Mandus, czy jakoś tak to się nazywa. No ale wiecie, o co chodzi. Sa Salis M Mandus? Jakoś tak to się będzie chyba czytać. No nie wiem, nie bijcie, jakby yy, mój angielski nie jest na zbyt takim yy, dobrym poziomie. No to również nie, ale na dobrym to jeszcze daleko będzie mi do tego, żeby płynnie mówić po angielsku. A my teraz możemy kliknąć na crafting naszym pyłkiem i jak zwykle posypało się i mamy nasz Arcane Workbench. Nasz workbench odnośnie Thaumcrafta oczywiście. Damy go sobie do ekwipunku, żeby nam tylko go zaliczyło, bo jeszcze go nam nie zaliczyło. Halo, halo, prosimy o zaliczenie naszego craftingu.
Um, a przy okazji pójdziemy sobie zebrać jeszcze tutaj nasze itemki. Trzeba pamiętać, y, żeby je zbierać na razie, bo y, zrobimy zaraz sobie vacuum hopper, który będzie nam automatycznie zbierał. W ogóle ja tutaj zautomatyzowałam nasz y, piecyk Stinkersa, żeby od razu nam się tutaj y, sztabki już przerabiały. Będzie to po prostu szybsze, a ja nie będę musiała nad tym sterczeć y, i ciągle tego pilnować. Dobra, musimy zrobić taun-, taunometr, chyba tak to się nazywa. Oczywiście robimy go z czterech goldów i glass pane'a. Glass pane'a nie zrobimy, dlatego że nie mamy aktualnie glasu, w sumie żadnego nie mamy glasu. Ja przerobię osiem, osiem sandstone'a na osiem szkła w naszym Pure Daisy. Niech one się przerabiają. I złoto, złoto, złoto. Dobra, ja idę e, przerobić całe to złoto, w sensie e, my je przerobimy i tylko wrzucimy w sumie i to na tyle będzie naszej roboty. Będę tutaj je czasem dorzucać, no bo jak widzicie, ono się tutaj przerabia ciągle. Tutaj na dół przyniosłam naszego crucibla i dałam pod niego lawę, żeby y, szybciej przerabiał nam. I jak widzicie, rate teraz jest trzy razy y, większy, bo wcześniej mogliśmy tylko przerabiać e, za pomocą pochodni, która dawała nam rate jeden, czyli no tak średnio bym powiedziała. Ja tak poza odcinkami raczej będę sobie też łowić tutaj rybki, może zrobię większe bajorko na jakiejś osobnej wyspie, ale jak widzicie, pomimo tego, że niby wędka się zablokowała, to y, ona zaraz tak jakby mm, i tak będzie ta animacja takiego łowienia rybki, w sensie takiego wciągnięcia tą wędkę pod wodę, będzie oczywiście, mam taką nadzieję. A przy okazji, póki ja łowię naszą y, rybkę, <laughs> ale się przestraszyłam, to y, przypominam o zostawieniu łapeczek w górę, komentarzy i subskrypcji na tym kanale. Seria pojawiać się będzie y, z dniową przerwą, czyli będzie odcinek, przerwa na jakiś inny odcinek z innej serii i kolejny odcinek z Skytecha. Tak będą się teraz pojawiać odcinki. Mam nadzieję, że Wam to pasuje. E, dobra, mamy nasze szkło, zabieram je. I, i, i... No i robimy dalej. Co mieliśmy zrobić? Mieliśmy zrobić nasz... Yy, nasze, naszą, jak to się nazywa, szybkę? Nie, to nie szybka, to są takie um, No kurde, nie wiem jak to nazwać, no ale dobra, wiecie o co chodzi. Zrobimy po prostu to, co musimy, <laughs> a zaraz wam powiem dokładnie jak to się nazywa, e, bo nazwy jako takiej nie znam. Tak jak powiedziałam, ja również e, nie grywam Thaumcrafta i nie znam tej modyfikacji na takim poziomie, więc dla mnie to nie jest aż takie proste. Coś tutaj nie chce się zrobić. E, Taumometr. Czy my musimy mieć wszystkie te kryształki? Chyba tak, wiecie? Ale to ja sobie mogę wziąć po jednym. Mam wszystkie kryształki, więc y, nie powinno być z tym problemu. Mam taką nadzieję, że mam wszystkie kryształki. Tak mi się wydaje. E, sześć kryształków. Czy my mamy sześć kryształków? dwa, cztery, sześć. Oczywiście. I ogólnie tak złowiła nam się ryba, ale z tych ryb nic konkretnego nie możemy zrobić. Oprócz e, właśnie no naszej takiej zwykłej rybki, co nie? Albo paluszków rybnych, no ale to nic tak jakby przydatnego, co nie? Możemy sobie to zrobić na ryby, po prostu te nasze ryby. <laughs> No i tyle. Zaliczyły nam się wszystkie kryształki, tak a propos. Yy, I teraz chyba jak damy ten glass pane, no coś nie działa, musimy uzupełnić. To teraz yy, moż, możemy zrobić? Nie możemy zrobić, ja nie wiem jak to działa. <laughs> Halo. Missing y, research? Ha. Ha, ha, ha. To, to powinniśmy po prostu móc y, wyciągnąć, a nie do końca wiem jak to działa. Kurde. E, dobra, może ja sobie po prostu przeczytam, e, co tutaj, co tutaj trzeba zrobić. I do Was po prostu wrócę, bo tutaj widzę, że potrzebna nam jest e, mana Viscose, ale tutaj e, no mamy ten... Aha, dobra, ja po prostu musiałam to skompletować. Okej, dobra, nacisnęliśmy complete i po prostu mamy taunono, tauno, taumonometr? Taumometr? <laughs> Nie wiem. Dobra, ciężkie strasznie to jest. No i możemy tutaj wykąpać i przeskanować y, nasze kryształy, nauczyć się nich. Oczywiście. Dobra, no i czyli zielony kryształek mamy przeskanowany, tak? Okej, mamy przeskanowany. Czy mamy przeskanowany biały kryształek? Biały kryształek również mamy przeskanowany, więc ja go sobie zbiorę. Tutaj mamy nasz żółty kryształek, który również jest przeskanowany. Zielony też, e, czerwony, czerwony dodany, niebieski przeskanowany.
Czarny. Czarny przeskanowany. Dobra, tu są kryształki przeskanowane. No jeszcze ten i ten, ale to też są już przeskanowane kryształki. Ja je zabieram w takim razie. E, robię tutaj tak, żeby nie mogły się zespałnić tu moby w sumie. E, o tak, o zrobimy. I wychodzimy stamtąd. Jak będą nam potrzebne kryształki, to będę sobie po prostu je tworzyć we własnym zakresie, tak żeby też e, Wam jakby nie utrudniać tego i żebyście nie musieli się e, patrzeć na tą mękę, dosłownie bym powiedziała. Ale mamy już zaliczone pięć questików, tak a propos. Ja jeszcze przepalę tu te dwa golda i mamy cztery questiki już z naszego Thaumcrafta. Powiem wam, że to strasznie dużo, ze względu na to, że ja praktycznie e, no, nie, nie potrafię tego Thaumcrafta, a aż tak bardzo nie posiłkuję się innymi osobami, tylko właśnie staram się robić to z wami, żebyście też e, widzieli to na żywo i żebyście też mogli robić to razem ze mną, jak chcecie. Oczywiście, dobra, mamy to, complete. Mamy następne e, kroki, czyli nasz Arcane Stone i Arcane Stone Bricki. Mamy tutaj oczywiście nasze receptury i tutaj mamy też e, nasze jakby te em, aury, nie wiem jak to nazwać, jest, takie, no nie wiem, takie, no nie wiem, dobra, nie będę kombinować, bo nie mam pojęcia jak to nazwać po prostu, yy, a nie chcę się wygłupiać, no bo to do niczego nie doprowadzi, <laughs> a bynajmniej do niczego mądrego bym powiedziała. Yy, dobra, mamy jabłuszko, saplingi nam gdzieś wcięło. Gdzieś nam je wcięło, na pewno gdzieś tu są, ale nie wiem. Gdzieś sobie spadły, to nieważne. Posadzę sobie tutaj trzy drzewka obok siebie, żeby były. No i zaliczyło nasz, na, na, nam nasz cauldron. I teraz musimy jeszcze raz zrobić nasze, nasz ten kryształek odnośnie, wiecie, tej many czy czegoś takiego. Dobra, tworzymy Salius Mandus mamy i klikamy tym na cauldrona. Tak czy nie? Halo? Chyba tak. A tutaj musimy skompletować i wtedy... Tak właśnie. I teraz będziemy mogli go zrobić. No Thaumcraft jest taki, że niestety trzeba iść po kolei i mamy nasz cauldron z Thaumcrafta. Fajnie, fajnie, wszystko jest, idziemy kroczek po kroczku, bardzo fajnie. E, tylko że mam problem taki, a nie zaliczyło mi, no to nie ma problemu najmniejszego w ogóle. Jeśli mi zaliczyło, to wspaniale. Widzę, że ludzie się już e, wyteleportowują, to znaczy, że jest już odpowiednia godzina do zaczęcia eventu.
I mają rację, bo event zaczyna się za cztery minuty. E, ja mogę się z wami tam przeteleportować, ale jak zacznie się event, e, to po prostu z niego na razie wyjdę, e, w sensie, wiecie, przejdę go, a skończę odcinek. No dlatego, że em, no po prostu jakby nie chcę wam pokazywać tego, jak lamię, zresztą to nie jest paczka od e, skakania sobie po parkurze, tylko od tego, żebyśmy lecieli z questikami, tak jak wcześniej mówiłam. Więc możemy się tam zaraz wytepać, tylko ja sobie zjem jabłuszka. No i dobra, lecimy na spawn. Ja jak pójdę już y, do naszego N P C, to zobaczę się z wami za chwilkę. Dobra, jesteśmy już na evencie, jak widzicie. Jest tutaj y, parkour i y, tutaj oczywiście są... jest start. Wchodzimy sobie. Dobra, jestem już po bardzo długiej przerwie. Udało mi się e, zalogować na parkour, e, bo tak szczerze powiedziawszy miałam duży problem z tym, że to ciągle mnie zaczęło wywalać. E, Jak widzicie, parkour jest bardzo fajnie zrobiony, w stylu właśnie takich skoków i trzeba, e, trzeba właśnie się orientować, gdzie trzeba wskoczyć. Em, no ja w parkurze dobra nie jestem, ale jak widzicie, twój wynik to dwadzieścia jeden, spadłeś. Jak pobijemy swój wynik, to, y, jest napisane, że poby-, pobiłeś swój wynik. E, no i w sumie tyle. Fajny, fajny event. On trwa chyba do osiemnastej albo do dziewiętnastej, e, z tego co pisali na czacie. No mi raczej się nie uda nic zdobyć w tym evencie, ze względu na to, że ja straciłam ponad godzinę na tym, żeby w ogóle tu wejść. E, jak widzicie, no nie jest to ciężki parkour. E, no do tych najłatwiejszych jak dla mnie również nie należy, ale można próbować. Ja sobie tu trochę poskaczę, a potem widzimy się już na wyspie. Do zobaczenia! Dobra, już wróciłam po evencie, tak jak mówiłam, sporo godzin później. Em, No ale cóż, były problemy, wywala mnie ciągle z serwera, e, a w sumie to z lobby, no ale trudno, nie, najwyżej nie będę brała udziału po prostu w żadnych eventach, chyba że jakoś uda nam się to z administracją naprawić. Jest problem zgłoszony do administracji, Kenner się tym zajmuje, e, no a my tutaj przy okazji mamy trochę pogawędek, no ale dobra, jest coś takiego jak komenda Daily Bonus Menu i z tego możemy sobie odbierać na spokojnie nasze nagrody za dzienną aktywność na serwerze. Jak widzicie, została mi minuta do odebrania tego, więc yy, Porobimy sobie coś i za minutkę to odbierzemy. Ja bym chciała się już zająć naszym Endoflame'em. Wiem, że szliśmy w Tinker, Tinkersa? Nie, Thaumcrafta szliśmy, ale teraz możemy sobie to przenieść na drugi plan. Podczas ostatniego odcinka, pod sam koniec, ukończyłam przesiewanie dwójkę, więc możemy odebrać nagrodę. Jest to Grains of Infinity. Fajnie, fajnie, to akurat jest przydatne. I możemy odblokować questy z Thaumcrafta. To są lootbagi tieru e, czwartego. Chyba tak, tak mi się wydaje. E, no i co? Fi, e, Phial of Soul Essential. To y, dostaliśmy jedną esencję z tych tutaj, y, które będziemy potrzebować. Mamy kolejny lootbag, to jest ten Night Slime Ingot, to już go dostaliśmy. Kolejny lootbag to jest Ardite i Kobalt. Fajnie, i jakaś kolejna esencja. Y, super, w sumie y, czadowo bym powiedziała nawet. Kolejne to jest zielona esencja, bardzo fajnie. I kolejne to jest... O, Manyullyn! Jej, dostaliśmy Manyullyn! I jeszcze jakiś ten... Nie, nie dostaliśmy Manyullyn. To czemu nam się zaliczył quest z Manyullyn? Co to się stało? Czekajcie, bo pozaliczały nam się questy odnośnie Ardite'u, Kobaltu i Manyullyn. Ja myślałam, że je zdobyliśmy, dlatego nam się chyba zaliczały questy, ale jak widzicie, po prostu nam się one odblokowały. No cóż, trudno, jakby to są lootbagi tieru drugiego, nic takiego nadzwyczajnego i tak będziemy musieli te itemy pozdobywać, więc nic jakby nie tracimy. Dostaliśmy piston, jedną perłę, to bardzo przydatne akurat, no i Spider Eye to akurat najmniej przydatne, no ale jak musi, to niech będzie po prostu. No i dobra, piston akurat nam się przyda. To wszystko poodkładam do naszych surowców. Tutaj, o dobra, przez chwilę nam się <laughs> zduplikowały. No cóż, serwer nie y, nadąża za tym, co robimy. Przejdźmy do Thaumcrafta i musimy stworzyć szesnaście glass fia-, fiali, fiali? Fiali, chyba tak to się nazywa. No i je się robi po prostu z ym, szkła jakiegokolwiek i kleju. To akurat będzie najmniejszy problem. Klej mamy tutaj. A, i szkła jedynie możemy nie mieć. Mamy dwa, no ale potrzebujemy więcej, więc ja sobie szybciutko zrobię. Oczywiście Polak teraz prowadzi live'a i mnie zapraszał, ale ja na razie muszę dokończyć z wami ten odcineczek, więc stwierdziłam, że no nie będę <laughs> szła na live'a oceniać wyspy, co zresztą będziemy robić z Polakiem w, em, w takich nagrywkach weekendowych będziemy oceniać wyspy, albo na live'ach właśnie i będziecie dostawać nagrody, ale na razie e, zajmijmy się tym, co mieliśmy, czyli naszą botanią, bo ja chcę zrobić endoflame'a. W ogóle usunęły mi się ten... Mm, Tutaj Endoflame. I potrzebujemy brązowego petala, e, light grey i red petal. Ok, red, brązowy i light. Light to jest ten. Ok, mamy, to jest kwiatek w ogóle nie stąd, więc go wyrzucimy. Light mamy, e, brązowy mamy i czerwony mamy. Szybko je e, rozsadzimy, zbierzemy i ja się z wami widzę, jak już będę miała wszystkie nasze bloczki. Dobra, już jestem, mam wszystko. Mam nasze e, bloki petali, czyli naszych płatków i dajemy dwa brązowe, jeden e, czerwony i jeden light grey, czyli jasno-szary. Wrzucamy nasze nasionko i mamy naszego endoflame'a pierwszego. Zrobimy takich dwa ze względu na to, że no one czasem się przydadzą, w sensie one na pewno się przydadzą e, w dużych ilościach. No więc dlatego je właśnie robimy. Ja sobie dam nasze endoflame, tak sobie myślałam o tym miejscu, ale trochę się tak szczerze powiedziawszy boję, że one mogłyby nam spaść w voida, no ale dobra, damy je tutaj na razie. E, To drzewko przeniosę przy okazji, e, bo tu ono tutaj totalnie nie pasuje i totalnie nie wypada, żeby ono po prostu w tym miejscu akurat było. E, ono daje papier i jest nam potrzebne, ale tak jak mówię, nie w tym miejscu. Na pewno nie w tym miejscu. Ciekawe, czy wypadną mi jego sadzonki? Nie, wypadły mi dżunglowe sadzonki. Przy okazji przygotowałam sobie te fiolki z Thaumcrafta. Robi ich się akurat po osiem, czyli dwa razy takie potrzebujemy po prostu i mamy questika zaliczonego. Chyba. Tak mi się wydaje. Zróbmy jeszcze sadzonkę odnośnie naszego papieru. Tak, szesnaście szkła się zaliczyło. Mamy naszą sadzonkę z papierem. I ja bym sobie ją dała, kurde, w jakimś takim fajnym miejscu, najlepiej w sumie nawet odizolowanym, że tak bym powiedziała. Ja sobie zabiorę na razie te drzewka i to papierowe wysadzę w tym miejscu. Niech ono sobie tutaj urośnie, a normalne drzewka po prostu później gdzieś tam przesadzimy, gdzie akurat będzie miejsce. Odstawię tutaj również rybki. No i zobaczmy, co nam zaliczyło. Zaliczyło nam y, ten, y, tą fiolkę. I mamy lootbag poziomu czwartego. Mamy reward collect, ardite ingot, czyli mamy nasz ardite po prostu. E, bardzo fajnie.
I, i, i mamy zaliczonego questa z Botanii, Mana Generation i tu jest lootbag tieru siódmego. To jest już duży tier, no ale trafiliśmy niestety tylko e, lepki piston. Zawsze były lepsze nagrody, no ale trudno, nie tym razem. Tutaj mamy w ogóle e, do zrobienia Mana Diamond i Mana Powder, e, no ale ich raczej na razie nie zrobimy ze względu na to, że nie mamy wyprodukowanej energii naszej, w sensie naszego mm, many, o, naszej many, po prostu naszej many, więc możemy zrobić teraz open crate'a, y, naszego plate'a, a tutaj coś innego trzeba zrobić, w sensie coś więcej, Em, bo tu są planki, no a planki robimy po prostu przerabiając e, takie o. Mamy planki, mamy nasz open crate, robię jeszcze e, naszą płytkę szybciutko i zrobimy hoppera. Tutaj już miałam sporo wykonanych hopperów, em, no ale potrzebujemy jeszcze jednego. No to cóż, no trzeba zrobić, nie ma na co czekać. I jeszcze skrzyneczka, skrzyneczka, tak ważna rzecz, skrzyneczka, trzeba o tym pamiętać. Bierzemy skrzyneczkę i lecimy z nią tutaj. Na szczęście jako takich lagów nie ma, więc wszystko jest ok. No i dobra, mamy hopper, mamy crate'a, mamy mm, plate'a. Chyba nie zaliczyło nam jeszcze właśnie hoppera, ale zaraz nam go zaliczy. O, teraz właśnie go zaliczyło. E, No i tak, to stawiamy sobie tutaj. E, Naszego crate'a stawiamy nad tym. I e, nasz hopper stawiamy sobie e, tutaj. Tylko jeszcze potrzebujemy poprowadzić redstone'em, albo dobra, hopper zrobimy gdzie indziej. Hopper sobie zrobimy tutaj, e, a naszym redstone'em poprowadzimy Jesz-, jeszcze inaczej, jeszcze inaczej, ze względu y, takiego, że jak tutaj będzie... Seriously? Seriously, ten hopper mi spadł? No niech to. Ach, tyle zmarnowanego irona, no trudno się mówi. Życie, życie, życie. E, chciałam dać ten hopper na odwrót ze względu na to, że e, tam by działał na niego redstone po prostu, dlatego nie chciałam go tam dawać. No ale jak widzieliście, mm, spadł w nicość. Na szczęście hoppery nie są aż takie drogie, więc na spokojnie mogłam e, sobie pozwolić na zrobienie kolejnego. Bierzemy nasz redstone, wezmę sobie jedno drewno, bo chyba tyle e, powinno wystarczyć. Działa! Jak widzicie, jak tylko e, znika coal, to e, wysypuje się z naszego open crate'a nowy coal, więc wszystko działa jak powinno, e, tak mi się wydaje.
Tak, wszystko działa jak powinno. E, no i oprócz usuwania itemów, to jak itemy będą się usuwać, to będzie nam się usuwał tylko i wyłącznie jeden cobble, a nie więcej. Bardzo mnie to cieszy, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Oczywiście, mm, dajcie mi chwilę, jeszcze podłączymy sobie naszą, naszą mana spreader do mana poola, bo on aktualnie wysyła to w nicość, a ma wysyłać z naszego mana poola. Więc jest już idealnie, zbieramy naszą manę i będziemy mogli przerobić, em, nasz diament i będziemy mogli przerobić też nasz gunpowder, a dzięki temu będziemy mogli pójść dalej z questami. Ja szybko pójdę to zrobić, ze względu na to, że to nic ciężkiego. Mam nadzieję, że nam wystarczy na to many. E, jak widzicie, dwa itemy już się zaliczyły, bo mieliśmy je z questa. No a teraz jeszcze nasz diament i nasz gunpowder. Gunpowder możemy przerobić. A na diament jeszcze musimy chwileczkę poczekać. Niestety. E, mana, mana powder już się zaliczył. Jeszcze tylko diament. Jak tutaj będzie okejka, to będziemy mogli to zrobić. Ale jak widzicie, tutaj mamy kolejnego questika zaliczonego. I tutaj też zaraz będziemy mieli już kolejnego questika zaliczonego. Ale ja na dzisiaj bym skończyła. Ja sobie ten diament zrobię poza odcinkiem. Oczywiście nasz reward odbierzemy już na odcinku, więc do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!